Witajcie w kolejnym poradniku do gry Gothic. W tym poradniku pokażę wam, jak zrobić taki świetny miecz na początek gry. Lepszy nawet niż ten, który mam teraz na plecach. A jak go zdobyć, pokazywałem w jakimś jednym z wcześniejszych poradników. Jest on na początek gry, ponieważ można go mieć już na trzecim levelu.
Schowaj broń.
Ale czekajcie, najpierw pokażę wam, jak go zdobyć. Żeby go zdobyć, trzeba przyjść do starej kopalni i sprowokować strażnika świątynnego, właśnie tego, żeby zaczął nas atakować.
Schowaj tę broń!
O, właśnie, jak słychać, teraz do nas biegnie. I musimy tutaj wskoczyć tutaj na most i liczyć na to, że on teraz sobie spadnie. O. I zginie. Spadł i zginął. Teraz musimy jakoś wyjść stąd, <laughs> żebyśmy sami nie zginęli. To może ja się zaraz pojawię przy tym mieczu. Do usłyszenia za chwilę. No, jak widać, tutaj leży biedaczek. Bierzemy jego miecz. Zaraz go wam pokażę. To jest taka jakby lepsza wersja tego, którego mamy teraz na plecach. Ponieważ nasz to jest zardzewiały lekki miecz oburęczny, a tutaj jest lekki miecz dwuręczny, czyli nie zardzewiały. Jak widać też, jeżeli chodzi o wygląd, to liczą się tylko tym, że ten jest taki jakby nowy, świeży. No i spójrzcie na statystyki. Wymaga 42 punktów siły, a można mieć tyle punktów już na trzecim levelu, ponieważ bez żadnych bonusów można mieć 40, a na przykład dzięki bonusowi siły od Horacego można mieć już ponad 42 punkty, albo na przykład dzięki pierścieniowi zdobytemu, o właśnie temu, od magów ognia, lub po prostu jakiś inny bonus można wykorzystać. I jak widać, ta broń jest zajebista. <clears throat> Do usłyszenia w następnym poradniku. Zapraszam do subskrybowania, dawania łapek w górę i komentowania. Do zobaczenia. Cześć.